Cześć! Wojny Rzeczpospolitej z Turcją ciągnęły się przez prawie cały siedemnasty wiek. Ale jak doszło do bitwy pod Wiedniem, która zmieniła losy Europy? Dlaczego Tatarzy handlowali ludźmi? Kto otworzył w Wiedniu pierwszą kawiarnię? I gdzie polegli wielcy hetmani? O tym wszystkim w nowym odcinku programu Co za historia! Pomiędzy naszą południowo-wschodnią granicą a Morzem Czarnym rozciągał się Chanat Krymski. Władzę sprawowali tam chani, którzy byli lennikami tureckimi. Chanat zamieszkiwany był przez Tatarów, którzy wpadli na dosyć ciekawy pomysł zarabiania na życie. Ponieważ nie zajmowali się oni ani rolnictwem, ani hodowlą zwierząt, tylko porywaniem ludzi za okup. Podczas najazdów na Rzeczpospolitą brali ludzi w niewolę, tak zwany jasyr. I teraz z takiego jasyru można było się wykupić. Oczywiście bogaci nie mieli z tym problemu, a jak ktoś był biedniejszy, to najczęściej organizowano zrzutkę. Ci, którzy nie mieli wystarczającego szczęścia i nikt ich nie wykupił z jasyru, zostawali sprzedawani na targach niewolników. Ale można było sobie poprawić sytuację, przychodząc na islam, i znane są w historii takie przykłady ludzi, którzy nawet dorobili się wysokich stanowisk urzędniczych na dworze samego sułtana. Tatarzy na teren Rzeczpospolitej wysyłali takie specjalne grupy zwane czambułami i one miały właśnie łupić i brać w niewolę. Aby skutecznie oprzeć się takim atakom, wojsko polskie musiało zreorganizować swoją armię i działać bardzo szybko. I to się udało, ponieważ wozy, czambuły, które przewoziły niewolników, poruszały się dużo wolniej i nasza armia bardzo często była w stanie dogonić i odbić jeńców. Najazdy tatarskie to był standard na granicy południowo-wschodniej. To było tak pewne i oczywiste, jak po wiośnie przychodzi lato. Zresztą my też nie byliśmy im dłużni, ponieważ kozacy bardzo często wyprawiali się na ziemię południowe w celach łupieszczych. O wojnie z Turcją w siedemnastym wieku zadecydował fakt, że władcy polscy udzielili wsparcia Habsburgom, którzy byli odwiecznymi wrogami Turków. Wysłaliśmy do Siedmiogrodu Lisowczyków, co było wielką zniewagą dla samego sułtana. Ponadto Rzeczpospolita mieszała się w sprawy mołdawskie. Pojawił się nam też tu kontekst religijny, że Rzeczpospolita jest przedmurzem chrześcijaństwa, który broni dostęp islamowi do Europy. Wojna rozpoczęła się w tysiąc sześćset dwudziestym roku, gdy sam hetman Stanisław Żółkiewski, ten sam gościu, dzięki któremu zdobyliśmy Moskwę, wkroczył z wojskiem do Mołdawii. Była to wyprawa interwencyjna na rzecz kolejnego hospodara Mołdawii. Turcy wysłali tam swoją armię i doszło do bitwy pod Cecorą, która w sumie okazała się nierozstrzygnięta. Ale gdy oddziały polskie wycofywały się, Turcy zaatakowali ponownie i niestety ponieśliśmy klęskę, a w bitwie pod Cecorą zginął sam hetman Stanisław Żółkiewski. Sułtan, rozochocony zwycięstwem, wystawił stutysięczną armię, którą skierował na Rzeczpospolitą.
W związku z zagrożeniem Sejm stanął na wysokości zadania i uchwalił podatki na nową armię. Zebraliśmy dwadzieścia dwa tysiące jazdy i pięć tysięcy piechoty, a na czele tej armii stanął nie kto inny, ale kolejna legenda, Jan Karol Chodkiewicz. Ten sam, który dał potężnego łupnia Szwedom pod Kirchholmem. Wojsko Rzeczpospolitej miało się zebrać pod twierdzą Chocim. Ponadto Piotr Konaszewicz Sahajdaczny przyprowadził trzydzieści tysięcy kozaków zaporskich. Główny trzon armii tureckiej stanowili janczarzy. Była to doborowa piechota oddana sułtanowi. Wychowywani byli na gorliwych fanatyków religijnych islamu. Musieli cały czas przebywać w koszarach i nie wolno było im nigdy zakładać rodzin. W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku pod Chocimiem odparliśmy wszystkie ataki tureckie, a oni nie zdołali przełamać naszej obrony. Niestety, ale w bitwie zwycięskiej poległ sam hetman Jan Karol Chodkiewicz. Trochę lipa, nie? Bo w siedemnastym wieku prowadziliśmy ciągle wojny, a dwóch naszych top of the top hetmanów poległo w tak krótkim odstępie czasu. Wojna z Turcją zakończyła się podpisaniem pokoju hetmańskiego, który w sumie nie zmieniał nic. To znaczy granice pozostały takie, jakie były przed wojną, a ustalono, że hospodarów będą wybierali Turcy pod warunkiem, że będą oni chrześcijanami. Oczywiście jeszcze zasugerowaliśmy, że super by było, gdyby Tatarzy dali nam luza i już nie najeżdżali naszych ziem i nie brali ludzi w jasyr, a Turcy powiedzieli, że dobra, dobra, a z nimi pogadają. W rzeczywistości nic się nie zmieniło. Faktycznie na granicy polsko-tureckiej zapanował pokój przez prawie pół wieku. No może tam z małym odchyleniem, bo przecież mieliśmy powstanie Chmielnickiego, do którego przystąpili Tatarzy na czele z Tuhajbejem. Ale stosunki z samą Turcją pogorszyły się dopiero w latach sześćdziesiątych i znów za sprawą kozaków. Hetman kozaków Piotr Doroszenko nie pogodził się z postanowieniami rozejmu w Andruszowie. Przypominam wam, że na mocy tego rozejmu ziemie Ukrainy zostały podzielone pomiędzy Rzeczpospolitą a Rosję. Doroszenko nie mógł się z tym pogodzić, ale w sumie miał co chciał, bo sami kozacy poprosili o interwencję rosyjską. No i Doroszenko wpadł na pomysł, żeby nie dzielić tych ziem, żeby olać ten rozejm pomiędzy Rzeczpospolitą a Rosją i poszukać kolejnego gracza, do którego mogą się zwrócić kozacy o pomoc. I tym razem była nimi Turcja. Doroszenko wpadł na pomysł, że zostanie lennikiem tureckim i uchowa ziemię Ukrainy od podziału pomiędzy Rzeczpospolitą a Rosją. Co prawda Doroszenko zebrał armię i chciał sobie to wywalczyć, ale tu na scenę wkracza młody hetman Jan Sobieski, którego leje pod Podhajcami w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku.
Jan Sobieski, Jan Sobieski, as od deski, aż do deski.
No i oczywiście standardowo, jak przy każdej wojnie Rzeczpospolitej w siedemnastym wieku, W związku z tym, że mamy Saigon w naszym kraju i chaos, to nasi wrogowie próbują wykorzystać tą sytuację i tak też zrobiła Turcja, bo chciała wykorzystać tą zadymę i najechała nasze południowe ziemie, doszczętnie je łupiąc i zajmując twierdzę w Kamieńcu Podolskim, a następnie najeźdźcy tureccy podeszli aż pod sam Lwów. No i nie uwierzycie, co się stało. Został zwołany Sejm, aby uchwalić podatki na armię. Ale Sejm się nie zgodził. <laughs> W związku z czym król, w sumie nie mając innego wyjścia, podpisał bardzo uwłaczający pokój z Turcją w Buczaczu. Polska musiała oddać Turcji całe Podole z twierdzą Kamieniec Podolski, Bracławszczyznę oraz południową część Kijowszczyzny. Do tego musieliśmy co roku płacić sułtanowi tureckiemu dwadzieścia dwa tysiące złotych haraczu. Płacenie haraczu Turkom stawiało nas w roli lennika tureckiego, co było po prostu czymś niesamowitym, jakby ktoś napluł wam w twarz. No z taką hańbą nasi pradziadowie no po prostu nie mogli przejść do porządku dziennego. I tu stanęli na wysokości zadania, ponieważ w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku Sejm się zebrał i uchwalił podatki na nową armię. Powołano aż czterdzieści tysięcy żołnierzy, a na czele tych wojsk stanął nie kto inny jak hetman Jan Sobieski.
Jan Sobieski, Jan Sobieski, as od deski, aż do deski.
Sobieski ruszył z wojskiem pod twierdzę Chocim i w przededniu bitwy w listopadzie umiera król Michał Korybut Wiśniowiecki. jedenastego listopada tysiąc sześćset siedemdziesiątego trzeciego roku lejemy okrutnie Turków pod Chocimiem i odnosimy wielkie zwycięstwo. Hetman Jan Sobieski po zwycięstwie pod Chocimiem okrył się gigantyczną sławą, był bardziej rozpoznawalny niż pewien strażak w Sejmie. W związku ze śmiercią króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego należało dokonać nowego wyboru na króla, nowej wolnej elekcji. No i tu szlachta nie miała wątpliwości. dwudziestego pierwszego maja tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego roku na króla został wybrany Jan Sobieski, który od razu zebrał wojsko i ruszył na Turcję. Dlatego z koronacją trzeba było poczekać do tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego roku. Podczas wolnej elekcji Sobieski również otrzymał poparcie samego Ludwika czternastego, króla Francji. Takie poparcie Sobieskiemu załatwiła jego żona, Maria Kazimiera d'Arquien. Historia Sobieskiego i Marysieńki jest świetnie znana historykom, ponieważ Janek pisał wiele listów miłosnych, a nawet takich trochę erotyków po bandzie do Marysieńki. Poznał Marysieńkę, gdy ona miała czternaście lat i od razu się w niej zakochał. Razem mieli trzynaścioro dzieci, ale tylko czworo dożyło wieku dorosłego.
Jan Sobieski, Jan Sobieski, Aż od deski, aż do deski.
I trochę lipa, bo szlachta podjarana zwycięstwem Sobieskiego pod Chocimiem liczyła, że chyba facet z kosmosu wyciągnie wojsko i pokona Turcję, bo nie była chętna do płacenia wyższych podatków na armię. W związku z czym ta kampania Sobieskiego nie była czymś widowiskowym, ale ostatecznie w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku podpisano rozejm z Turcją. Czy był to dobry rozejm? No, chyba nie do końca, bo nie odzyskaliśmy Podola, ale nie musieliśmy płacić uwłaczającego haraczu Turkom. Ciekawie wyglądała polityka wewnętrzna już króla Jana trzeciego Sobieskiego, ponieważ chciał on odzyskać Prusy Książęce i zawiązał sojusz z Francją i słuchajcie, ze Szwecją. Sobieski chciał podbić Prusy Książęce i zachować je jako dziedziczne księstwo. Akcja była świetna i możliwa do zrealizowania, ale Sobieski uzależniony był od swoich sojuszników, Francji i Szwecji, a ci w tysiąc sześćset siedemdziesiątym dziewiątym roku podpisali pokój z Brandenburgią i figa z makiem. Sojusz z Francją nie dawał Sobieskiemu już żadnych korzyści, więc Janek postanowił zmienić swoją politykę. No i idealna sytuacja pojawiła się w tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim roku, gdyż na Węgrzech wybuchło powstanie antyhabsburskie. Węgry były pod panowaniem Habsburgów i cesarza Leopolda pierwszego, a przywódca powstania antyhabsburskiego teraz stwierdził, że Habsburgowie są B i on zostaje lennikiem tureckim. Do tego Turcy rozpoczęli przygotowania zbrojne do kolejnego najazdu w Europie. Cesarz znalazł się, można tak powiedzieć, w mało komfortowej sytuacji i zaczął szukać porozumienia z Janem Sobieskim. Nawet zawarto sojusz, że w przypadku napaści na państwo Habsburgów, to Rzeczpospolita udzieli mu wsparcia. A gdy Turcy napadną nas, to pomogą nam Habsburgowie. Wkrótce Turcy zebrali ogromną armię, na czele której stanął wielki wezyr Kara Mustafa. Sobieski wywiązał się z danej obietnicy i zebrał wojska koronne. Tutaj taką ciekawostką jest, że wojska litewskie pod dowództwem Sapiehy robiły wszystko, żeby nie zdążyć i nie zdążyły. Dlatego Sobieski, dysponując tylko wojskami koronnymi, albo aż, w sile dwudziestu dwóch tysięcy żołnierzy ruszył z pomocą pod Wiedeń. Gdy Sobieski z wojskami koronnymi dotarł pod Wiedeń, miał przejąć dowodzenie nad całą akcją. Nie do końca wszystkim się to podobało i przeszedł do historii taki fragment, że Janek powiedział: nie chcecie, żebym dowodził? To spoko, ja jutro mogę się stąd wycofać z razem z moimi wojskami i po sprawie. Powierzono mu dowództwo i dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku doszło do bitwy pod Wiedniem, do bitwy, która zmieniła historię Europy. Gdyby Sobieski nie dotarł pod Wiedeń, gdybyśmy nie pokonali tam Turków, to historia Europy zdecydowanie inaczej by wyglądała. Idąc tym tokiem rozumowania, pewnie nie doszłoby do rozbiorów Polski, a może nawet do wybuchu pierwszej wojny światowej. Co myślicie? Nie ma co gdybać, Sobieski odniósł wielkie zwycięstwo pod Wiedniem, a dokładnie dzięki szarży polskiej kawalerii. Jan trzeci Sobieski okrył się gigantyczną chwałą po zwycięstwie pod Wiedniem. Prasa w całej Europie rozpisywała się o tej bitwie, a sam król postanowił nawet napisać list do papieża. No i trochę go powiozła ta sława, bo napisał cztery słowa do samego papieża, nawiązując do antycznych słów Juliusza Cezara. Sobieski po łacinie napisał Venimus, vedimus et Deus vicit. Przybyliśmy, zobaczyliśmy i Bóg zwyciężył. Wygrana pod Wiedniem przyniosła zwycięzcom nie tylko chwałę, ale także bardzo bogate łupy. Oprócz armat, kul armatnich, amunicji i tego wszystkiego znaleziono mnóstwo worków z kawą. Sporo tych worków dostał Polak Jerzy Kulczycki, który założył w Wiedniu pierwszą kawiarnię. Rok po bitwie powstała Liga Święta. Był to sojusz antyturecki, w skład którego wchodziła Rzeczpospolita, Cesarstwo, Wenecja, papiestwo, a z czasem nawet Rosja. Będąc na tak zwycięskiej fali, będąc w takim gazie, niestety, ale kolejne wyprawy na Turcję były niepowodzeniem. W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku król odbył ostatnią wyprawę na Turcję. Była to wyprawa do Mołdawii i niestety nie udało się odzyskać Kamieńca Podolskiego. A w międzyczasie król niestety, ale podupadł na zdrowiu. W kraju coraz większy chaos robiła magnateria i Jan trzeci Sobieski wycofał się z życia politycznego, zmarł na skutek choroby w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym szóstym roku.
Jan Sobieski, Jan Sobieski, as od deski, aż do deski.
Wraz ze śmiercią Lwa Lechistanu, bo tak zwany był przez Turków, Jan trzeci Sobieski, kończy się okres wielkich bitew i wielkich zwycięstw naszej ojczyzny. Ostatecznie w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku podpisano pokój kończący wojny Imperium Osmańskiego z Rzeczypospolitą. Niestety, ale to już po śmierci Jana trzeciego Sobieskiego, a sygnował go swoim podpisem nowy król Rzeczypospolitej August drugi Mocny. Na mocy pokoju w Karłowicach odzyskaliśmy w końcu Podole i twierdzę Kamieniec Podolski. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, ale mam do Was pytanko. Co by było, gdyby Janek jednak stwierdził, że nie zdąży dojechać do Wiednia na czas?
Co by było, gdyby Turcy pokonali wojska niemieckie i zajęli miasto? Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i kliknąć ten dzwoneczek, to będziecie mieć informacje o nowych filmach. Wpadajcie na Fejsika i Instagram i do zobaczenia niedługo. Piona! Czy mikrofon jest włączony? Bo ostatnio był niewłączony. I wystawiliśmy... Dobra. Ktoś jeszcze przyjdzie do mnie do domu, jak nagrywam? Zapraszam. Wszystkich zapraszam. Jestem dostępny. dwudziestego pierwszego maja tysiąc sześćset siedemdziesiątego... Błagam, pies, nie! Jego słowa i zebrał wojsko. Rico!